Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, połączymy się zaraz z Panią.
Słucham.
Dobry wieczór Pani.
Dobry wieczór.
Pani opowie, jak tam poznała Pani metodę i na co Pani pomogła.
Z ogromną ochotą opowiem, ponieważ tą wiedzą dzieliłam się już też ze znajomymi i z rodziną od dawna. Metodę poznałam ponad trzydzieści lat temu, a w ogóle wydaje mi się, że wcześniej nawet niż te trzydzieści lat widziałam pana w programie telewizyjnym yy, Telewizja Gdańsk, gdy rozmawiał pan z taką miłą panią, która ona propagowała w ogóle takie niekonwencjonalne metody różne leczenia, tam ziołolecznictwo, inne rzeczy.
No tak. Byłem.
I od dawna już jej nie widziałam w tej telewizji Gdańsk, ale i pan wtedy opowiedział o metodzie. Już mnie wtedy bardzo zaciekawiło, ale tak zaciekawiło jako ciekawostka. Ale w międzyczasie natknęłam się też na książkę. Książki były wtedy w kioskach ruchu te trzydzieści lat temu. Niedrogie, kupiłam sobie taką książkę, przejrzałam ją i pierwszy raz zastosowałam chyba w dziewięćdziesiątym trzecim albo czwartym na bardzo bolesne.
Tak, bo to wtedy książka wyszła.
Tak, wyszła, to było chyba pierwsze wydanie, miałam je.
Pierwsze wydanie, tak.
Ale nie mam, bo rozdałam, zaraz o tym powiem. Mam kolejne wydania. Bardzo bolesne miesiączki nękały mnie już od tych pierwszych miesiączek w dzieciństwie i postanowiłam w czasie któregoś takiego bardzo silnego ataku bólu spróbować. Ale wcześniej już byłam zapoznana z książką i to, że mnie zaczęło bardziej boleć w czasie tej miesiączki, gdy kładłam łapki, yy, nie zniechęciło mnie. Wiedziałam, że tak może być, że taki może być objaw w czasie leczenia, że może bardziej boleć. Odczekałam chwilę i po dwóch tygodniach położyłam znowu.
Aha.
I wtedy rzeczywiście coś tam się zaczęło dziać, jakieś takie krwawienia drobne, coś tam. No i od tej pory praktycznie po takim kilkudniowym seansie, naprawdę kilkudniowym tylko wtedy, już nie miałam problemów z bardzo bolesnymi miesiączkami. Czasem tam coś odczuwałam, ale naprawdę taką dolegliwość, która mnie nękała kilkanaście lat, wyleczyłam takim kilkudniowym kładzeniem rąk.
Byłam tym zachwycona, rozpropagowałam wtedy książkę wśród znajomych, nakupiłam <laughs> ich sporo wtedy i rozdałam i rodzinie, i znajomym. Później dowiedziałam się, że nikt nie miał takiej wytrwałości, żeby leczyć się tą metodą, może tam pojedyncze osoby, ale ja nie zaprzestałam tego i przez lata, zwłaszcza na sobie, to <laughs> eksperymentowałam i wyleczyłam się. Z angin się leczyłam takich sezonowych, grypę taką bardzo ciężką to miałam trzy razy w życiu tylko, też bez żadnych lekarstw, tylko kładąc ręce plus wtedy witaminy czy jakieś elektrolity popijałam i, i wyleczyłam się bez powikłań żadnych po tych grypach. A anginy to wszyscy byli zdziwieni, że to bakteryjna choroba, a wy, wyłącznie położeniem rąk wyleczyłam się i to myślę, że wielokrotnie, gdy jeszcze pracowałam, bo jestem teraz na emeryturze, pracowałam głosem, więc częste anginy miałam i te anginy leczyłam sobie B S M-em, po prostu leczyłam kładąc.
Aha. Tak, ale prościej byłoby stosować profilaktycznie, z tym, że ja o profilaktycznym stosowaniu to dopiero teraz w tej najnowszej książce. Jednej z nowszych piszę.
Profilaktycznie, no <laughs> ja powiem tak, profilaktycznie to chyba w moim organizmie jest zawsze coś do leczenia.
Codziennie.
Nawet jak coś profilaktycznie sobie na przykład położyłam którąś z pozycji odnośną do danego schorzenia, na przykład na zatoki. No bo tak, no, to, to te zatoki zaczynały mnie boleć i mnie kładzenie rąk osłabia.
Tak.
Czyli osłabia dlatego, że leczy. Że naprawdę u mnie w organizmie jakiś proces leczniczy od razu się zaczyna dziać i ja jestem słaba. No i gdy pracowałam, to wiadomo, że nie można było za często kłaść rąk, bo do pracy trzeba było być w pełni sił.
No tak.
Weekendy zazwyczaj.
Z tym, że jak się, jak się człowiek osłabia, to znaczy, że brakuje witamin, soli mineralnych i to wystarczy kupić w aptece i sobie pobrać.
No i uzupełniałam. Tak, witaminy i elektrolity popijałam, dochodziłam do siebie i, i gdy była taka potrzeba, dokładłam. Często nawet gdy dostawałam na właśnie jakieś takie grypopodobne czy mocne przeziębienie, zwolnienie lekarskie, to na tym zwolnieniu leżąc w domu kładłam ręce. Leków, które lekarz przepisywał, no witaminy, wiadomo, wzmacniające.
Tak, tak, tak.
Natomiast rękami potrafiłam wyleczyć takie ciężkie przeziębienia też.
I to, to u siebie, u męża też, mąż też stosował, czy?
No, mąż spróbował, mąż jest bardziej sceptyczny, <laughs> ale jak spróbował raz kiedyś na silne przeziębienie, bo lekarstwa, które mu lekarz przepisał, to nic nie pomagały, tylko żołądek od nich bolał.
Aha.
No tak.
To tak, i też kilka razy, kilka razy w przeciągu tych trzydziestu lat wyleczył się z takich spraw przeziębieniowych silny mąż też. A skądinąd, co, czego próbowaliśmy jeszcze? Męża rodzinie i ojciec i mama zmarli na raka.
Tak.
No z ojcem to nie, nie udało się nic, ponieważ to był człowiek, który ukrywał wszystko do końca, bardzo skryty, ale mamę miała nowotwór mózgu. Nawet wtedy dzwoniłam do pana, panie Piotrze, bo ona brała lekarstwa. I czy, czy biorąc te lekarstwa, powiedział pan, żeby i tak kłaść. Kładliśmy, kładliśmy. Na pewno pomagały, mąż kładł ręce, bo blizna pooperacyjna miała operację mózgu. Zaczęła się na głowie goić dosłownie z dnia na dzień, ale potem do innego miasta została wywieziona do szpitala na radioterapię i tam już nie mogliśmy kłaść rąk.
No radioterapia to, to jest niebezpieczna.
I na tej radioterapii była, tam trochę pomogło, trochę nie, bo to trudny nowotwór, glejak, on, on jest taki, że odrasta.
No tak. No glejak nie, glejaka to lepiej nawet B S M-u nie stosować, dlatego że glejak, ja o tym piszę w najnowszym wydaniu, <clears throat> on będzie miękki, będzie poprawa, a później będzie puch. Jak się to wszystkie, wszystkie substancje zamienią w płyn i trzeba, będzie chciał wydalić ten organizm.
No, tak było też po operacjach i po leczeniu.
Także to są niuanse, które no, mam nadzieję, że pani nowe wydanie książki ma, tak?
Aha.
Obecnie.
Ja mam, wie pan, chyba najnowsze, to z tymi czterema, już bez Zofii Loren, tylko tam dłonie jej są i dookoła te cztery.
Ba. Tak, tak, tymi,
To takie z dwudziestego drugiego chyba. Ja i poprzednie jeszcze mam, bo co rusz uzupełniam co rusz te książki, bo jeszcze mi się zdarza ofiarować komuś.
no tak, no najnowsza, dobra, to wa. To tam w, uwagi ogólne, tam są no, no, dodane nowe uwagi ogólne i tam są zastrzeżenia, kiedy stosować, kiedy nie, na jaki nowotwór można, na jaki nie można. Proszę Państwa, <clears throat> trzeba mieć nowe wydania książki właśnie, żeby na przykład nie stosować na glejaka. O, jakby była współpraca z medycyną, bo wtedy to można byłoby ściągnąć, ściągnąć ten, ten, ten płyn i nie byłoby problemu z wyleczeniem.
Tak, żeby lekarze chcieli współpracować właśnie.
No ale to jest trudna sprawa, obecnie oni mają procedury, boją się <clears throat> izb lekarskich. To, to tak zwana sitwa biznesowa.
Moja mama wiele lat temu też ją nauczyłam, próbowała kłaść, to, bo miała problemy z układem trawiennym, ale nie wiedziała o tym, że ma kamień i ręce ruszyły jej kamień.
Tak.
Wycięli jej ten woreczek w tym w szpitalu, a nie wiedziała, bo nie miała żadnych objawów, ale czuła, ale, ale jak zadziałały, prawda, ręce.
Aha. No tak. Tak, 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 tak.
Oczywiście te gastryczne problemy minęły, ale kamień poszedł, zaczęły się bóle, poszła do szpitala, wycięli woreczek, nie?
Tak, zależy, zależy jakie, jakie kamienie, jakie, Jak są nieduże, to one są groźniejsze, bo właśnie one mogą utknąć w przewodach.
No ale kamień był. Woreczek.
Jak są duże bardzo, to one się nie ruszą specjalnie i to wtedy nie przeszkadza. Ale lekarze oczywiście mogą też i wyciąć woreczek, jeśli są duże. Pamiętajmy, że obecnie operacja się bardzo lekarzom opłaca, więc często nie, niepotrzebnie kierują na operację tylko po to, żeby mieć większe zyski.
No właśnie, to tak jest ta współpraca. Powinni być, uważam, lekarze, którzy są obeznani z metodą i współpracują z pacjentem wtedy.
A tak, dobrze byłoby.
Powinni być. Dobrze byłoby, bo to jest metoda, która działa.
Powinni być, ale, ale nie bardzo, nie bardzo chcą, a przynajmniej nie chcą się ogłaszać. Najpierw potrzebują wyciągnąć pieniędzy trochę, no bo jak ktoś, jak mu powie, wie pan, jest książka, niech pan idzie kupi książkę, no to już więcej do niego nie przyjdzie, bo tam w książce ma, szczególnie w, tej, w tym moim nowym wydaniu.
Ale jak właśnie leczyłam mamę, to lekarze niektórzy mówili, że znają metodę. To w tej medycynie, że tak powiem, na N F Z, więc to nas nie kosztowało nic. Natomiast no, no, nawet się pozytywnie wypowiadali o tym, że też tam czasem na przeziębienie.
Tak, tak, wtedy,
Także prywatnie powiedzą, że stosują, nie?
wtedy by, tak, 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 prywatnie powiedzą i to warto, warto lekarzom mówić, z tym, że te, teraz są gorsze czasy dla lekarzy od strony współdziałania z medycyną naturalną, <clears throat> dlatego że po prostu są karani.
Natomiast
<clears throat> Ale
no właśnie, tak zetknęłam się z tym, że jakoś tak wylewają dziecko z kąpielą. Od razu by chcieli wszystkie sposoby, które nie są uznane konwencjonalnie, potępiać, czy nawet ścigać, karać, nie?
tak, tak,
To jest bez sensu.
tak, tak. I tak, i to, i to jest groźne dla ludzi, tym bardziej, że teraz się rozwijają <clears throat> nowotwory, które jak wiadomo wiemy po czym są, po preparatach, które żeśmy pobierali w czasie tej pandemii, no ale też się też do tego nie chcą przyznać, natomiast wiadomo jest, że się znacznie bardzo sporo zwiększyła zachorowalność na nowotwory. Więc jeżeli ktoś zna metodę i wie o tej metodzie i teraz nas ogląda, to niech sobie stosuje metodę profilaktycznie. Ja tam podaję pozycje, jakie należy stosować. Jest w ogóle osiem pozycji ułożeń dłoni, ale są dwie stosowanie, na stosowanie profilaktyczne. I proszę Państwa, stosujemy je rano czy wieczorem i się zabezpieczamy w ogóle, żeby nie chorować. Bardzo Pani dziękujemy. Wszystkiego dobrego, zdrowia.
I ja dziękuję i wzajemnie wszystkim i panu szczególnie życzę zdrowia dużo.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Dobranoc. Do widzenia.
Także proszę Państwa, no jest nowe wydanie książki, trzeba o tym pamiętać, tak jak mówię, no była to z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, też pomagała, no ale nie, nie, niestety część informacji, która powinna być zawarta, nie była, bo jeszcze o niej nie wiedziałem, dopiero teraz w ostatnich latach. Najnowsze wydanie jest dwudziesty drugi rok, proszę Państwa, macie tutaj dwudziesty drugi rok, książka papierowa, w granicach trzydziestu złotych z wysyłką, więc to jest bardzo tanio. Jest płytka C D, na której ja pokazuję, jak układać ręce. I nie tylko, bo tam są też rozmowy z wyleczonymi. Książkę można kupić w księgarni Świat Książki, w księgarniach wysyłkowych, takie jak Bonito, Selkar, Selkar, Podręcznikowo, Tania Książka i tak dalej. Proszę Państwa, no, ci twórcy religii są pokazani tak to dlatego, że był przekazać informację, że każdy się może tą metodą leczyć, nieważne jaką religię, proszę Państwa, wyznaje. I jeszcze trzeba powiedzieć, że to nie trzeba w tę metodę wierzyć, ani specjalnie się skupiać, ani, ani się modlić, bo to działa tylko tak zwane wyrównanie pola elektromagnetycznego, które dostaliśmy to pole od Boga, aby nas, abyśmy, proszę Państwa, znając możliwości tego pola, mogli być zdrowi. Niestety zatuszowana była wiedza o polu elektromagnetycznym. Dopiero ksiądz Władysław Sedlak, ksiądz katolicki zresztą, opisał, jak Bóg stworzył świat i że stworzył za, za pomocą fal elektromagnetycznych. O czym kler zupełnie zapomina, ponieważ Jezus według świętego Marka w tłumaczeniu z greckiego, nie z łaciny, tak jak jest Kościół katolicki używa, tylko z greckiego, którym się posługuje Nowym Testamentem, w tłumaczeniu z greckiego posługują się prawosławni i protestanci. Pisze, węże brać będą, a co by śmiertelnego pili, nie zaszkodzi im. Mówi o przyszłości, jak będzie wyglądał świat. Nie węże, tylko właśnie fale elektromagnetyczne. Te fale Włodzimierza Sedlaka, o, o, o których pisał, bo wtedy była dosyć dobrze rozwinięta informacja o falach elektromagnetycznych, które mają wpływ na człowieka i na cały świat ożywiony. Było odkrycie Saxona Burra w latach czterdziestych, o którym Włodzimierz Sedlak musiał wiedzieć, bo się interesował wcześniej tym. On pisał w latach siedemdziesiątych. Proszę Państwa, ale to zostało odkryte, ukryte. Oto doktor Saxon Burr udowodnił, że cały świat ożywiony otrzymał pole elektromagnetyczne, które buduje i kształtuje organizmy. I to nie D N A nami rządzi, tylko właśnie to wszystko, ten cały nasz organizm zbuduje to pole elektromagnetyczne, tak jak murarz buduje dom i stawia cegiełki. Molekuły naszego ciała stale wracają na swoje miejsce, bo istnieje to pole elektromagnetyczne. Jeżeli ono jest prawidłowo, to proszę Państwa, musimy być zdrowi. Organizm będzie wyrzucał, tak jak Jezus pisze, co by śmiertelnego pili nie zaszkodzi im. Nawet jak weźmiemy jakąś truciznę, to ją wymiotujemy w sposób naturalny. Ona zostanie <coughs> usunięta, proszę Państwa, bo organizm się będzie oczyszczał. A stosując metodę B S M też się będzie, będzie oczyszczał. Wyrównuje na tej zasadzie to pole elektromagnetyczne my sami, że wykorzystujemy tutaj ciepło i wilgotność. Ciepło i wilgotność, proszę Państwa, jest potrzebne po to, żeby wzmocnić pole elektromagnetyczne. Ono wtedy jest mocne, prawidłowe i dlatego w cieple i wilgotności, stałej temperaturze i wilgotności, proszę Państwa, przebywa zawsze każdy zarodek każdego stworzenia. Możemy też i zwierzęta, proszę Państwa, tą metodą leczyć. W łonie matki zarodek przebywa dziewięć miesięcy, ale jak kura usiądzie na jajku, to proszę Państwa, wystarczy tydzień czasu i praktycznie Tworzy się, wychodzi nowy organizm, kurczaczek, tak? Ale my, proszę Państwa, jesteśmy już stworzonym organizmem. Nam niepotrzebne jest aż tak silne pole elektromagnetyczne na cały organizm. Wystarczy, że zakryjemy ręką ośrodek, który zawiaduje chorą częścią ciała. Jest osiem pozycji układu dłoni. Zakryjemy taki ośrodek, proszę Państwa, na przykład ośrodek, który zawiaduje chorą nogą. A to są te schematy mózgu, są te ośrodki. I widzimy, proszę Państwa, po dwudziestu minutach, jak rana się goi. Jaka by to rana nie była. Czy to będzie od oparzenia, czy inna. Tak jak Pani mówiła, ta blizna pooperacyjna mamy znikała w oczach. Tak samo dzieje się też naprawa organizmu i u nas. No tylko trzeba ponawiać trzymanie dłoni. Leczymy też, proszę Państwa, tą metodę choroby mózgu, choroby, proszę Państwa, mózgu, które mają dzieci po porażeniu mózgowym, po autyzmie. Wszystkie, wszystkie zmiany są likwidowane, tylko to wymaga czasu. Mam też osoby, które wyleczyły autyzm u dzieci. Jednych z tych panów opisuję tutaj w moim wywiadzie, jak on sobie, jak on pomógł swojemu dziecku. Też i mamy się zgłaszałem, też wiem, że jest poprawa. Bardzo proszę o to, żebyście się Pani zgłosiły do mnie i opowiedziały o tych swoich sukcesach, bo wtedy to zupełnie jest inny odbiór, tak jak Państwo słyszeliście. Tutaj Pani mówi na żywo i nie trzeba specjalnie wymieniać imion i nazwisk, dlatego że, proszę Państwa, każdy wie i każdy czuje, że to jest wszystko prawda. Ja metodę rozpowszechniam już czterdzieści lat. Stąd tak duża wiedza i tyle informacji nowych przyszło i trzeba się temu wszystkiemu podporządkować, żeby metoda nikomu nie zaszkodziła. Proszę Państwa, nawet jeżeli my się będziemy posługiwali starymi wydaniami, to może komuś zaszkodzić, ponieważ nie ma, <clears throat> nie zna wszystkich wskazań, przeciwwskazań. Choć, choć, od choćby takie jak, że nie można pobierać, proszę Państwa, spożywać dużej ilości czosnku, bo rozregulujemy sobie serce, stosując metodę jednocześnie.
To wszystko, wszystko dokładnie trzeba się zapoznać. Jeszcze raz namawiam Państwa do kupna książki. Nadchodzą ciężkie czasy, nie wiemy, co będzie. Mówi się o tym, że na internet wyłączą, że będą zmiany na Ziemi, nie tylko społeczno-polityczne, ale też, też i od strony pracy Ziemi, bo pra-, Ziemia też jest organizmem, też jest uzależniona od Słońca. Położenie Ziemi się zmienia. I też, proszę Państwa, nadchodzą wieści, że jest problem z prądem. Uran zmniejszył, stracił wartość z dwudziestu lat na dwa. Ten, który się, którego się używa do produkcji prądu w elektrowniach atomowych. Oczywiście o tym nikt nie mówi. Oczywiście, tak jak Państwo widzieliście, Amerykanie proponują zakup elektrowni atomowych, ale to jest, proszę Państwa, fikcja obecnie, dlatego że każdy naukowiec, każdy fizyk atomowy wie o tym, że uran straci wartość. Też moim zdaniem te bomby atomowe, które są obecnie, też moim zdaniem ma, jest, będzie, byłby z nimi problem. Myślę, że wojny atomowej nie będzie. Właśnie dzięki temu. No ale czy będzie w ogóle wojna, to, <clears throat> to trudno powiedzieć. Proszę Państwa, żyjemy w ciężkich czasach. O wojnie się cały czas mówi. Tak jak w trzydziestym dziewiątym roku, nie wiemy, jak będzie. Ale proszę Państwa, jesteśmy zabezpieczeni przynajmniej od strony zdrowia. Każdy, kto posiada książkę, uratuje swoje zdrowie, jeżeli byłyby te historie, o których opowiadałem. Przed wojną na, na Placu Grzybowskim był taki sklep rymarski, gdzie rymarz wywiesił, proszę Państwa, szyld z napisem: świata nie zmienisz, ale pasek zmienisz.
Świata nie zmienimy, proszę Państwa, biznesu nie pogonimy sami. Oni mają swoje struktury, takie jakby struktury informacyjne. Opanowali internet kompletnie, Google mnie blokuje, nie chce mi pokazywać stron internetowej w w w kropka samoleczenie b s m kropka p l w w w kropka samoleczenie b s m kropka p l. Dlatego daję pod, pod linkiem adres. Oczywiście jak się wpisze adres, to, to, to strona się pokaże, ale tak jak się wpisze samoleczenie B S M czy samoleczenie <clears throat> metodą B S M, to się tylko książki pokazują, to nawet takie książki, które mają bardzo, bardzo stare <laughs> wydania, których zresztą nie mają w ogóle już nic. No to chodzi o to, że tam jest pełna informacja, bo na mojej stronie jest pełna informacja i osoba, która przeczyta tą, tą stronę, ma tam napisane zastrzeżenia, uwagi, uwagi ogólne nie, ale pisane jest o zastrzeżeniach, o dowodach naukowych na istnienie pól elektromagnetyczne. Proszę Państwa, jest bardzo dużo osób, które wysłało listy do mnie, które, które ja cytuję. Opinie są. Także proszę Państwa, jest oczywiste, że ta metoda działa i jest znana. I proszę Państwa, też jak się wczytamy w tego, w to, co pisał święty Marek, proszę Państwa, o słowach Jezusa, to możemy być pewni, że już Jezus wiedział o tym, że będzie, że w ogóle jest taka metoda i że będzie znana w przyszłości. On to przekazywał do swoich uczniów, mówiąc o przyszłych chrześcijanach. Jeszcze dodam drugie zdanie, pisał: na niemocne ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Niemocne to są choroby, a nie chorzy, tak jak jest w tłumaczeniu z łaciny. To tłumaczenie z greckiego, niemocne to są choroby, a więc na choroby ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Więc każdy może metodę B S M stosować na sobie, na dzieciach. Dlatego przekazujmy najbliższym, przygotowujmy się, ewentualnie dmuchajmy na zimne, przygotowujmy się na trudne czasy z radością, że mamy metodę B S M.
którą nawet Jezus propagował. To się może nie podobać wielu księżom, ale niech sobie zajrzą do pracy Włodzimierza Sedlaka, przynajmniej chociaż raz i wtedy, wtedy zrozumieją, co Bóg nam dał i co Jezus nam przekazał. Proszę Państwa, rozpowszechniajmy metodę. Jeden to odrzuci, drugi nie, ale proszę Państwa, ten, kto przyjmie informację, to będzie żył w szczęściu i jego rodzina również i będzie zabezpieczony przed chorobami. Pamiętajmy jeszcze raz o tym, o czym mówiłem, że zabezpieczamy się, proszę Państwa, tutaj również przed chorobami, nie tylko przed anginą czy przed grypą, ale przed i chorobami <clears throat> poważnymi, bardziej poważnymi. I stosując profilaktycznie i tam w książeczce zobaczycie, jakie pozycje stosować i jak. To proszę Państwa, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Do zobaczenia.